Droga bohatera. Droga bohatera zaczyna się zwykle w domu rodzinnym. Może to być mały domek, norka jak u hobbita, czy duży pałac jak siedziba królów w Gondorze. Przychodzi w końcu moment, gdy musimy odpowiedzieć na wołanie świata za oknem. Wezwanie duszy do wędrówki, do podróży, która nigdy się nie kończy, a bez której nic się naprawdę nie zaczyna. Podróż może się zacząć od poduszki i latarki. Poduszki, pod którą chowasz się z pierwszą lekturą, czy od drzewa, które wsłuchuje się w twoje myśli i z każdym poszumem wzywa przygoda. Wzywa, by iść tam i z powrotem i wrócić, by snuć wspaniałe przygody pod drzewem. Wezwanie serca, by wyruszyć z domu jak hobbit, pójść tam i z powrotem, a bywa, że trzeba iść ponownie, zatoczyć kolejne koło, nie oglądając się za siebie, pójść kolejny raz, a czasem iść raz jeszcze i jeszcze raz z powrotem. Zatoczyć kolejny krąg, by odszukać to, co zagubione po drodze. Walczyć z własnym cieniem, jak Don Kichot z wiatrakami o piękną Dulcyneę. Doceniać rzeczy drobne, jak Polianna. Wreszcie rozpoznać, jak odżywa w nas mister Hyde i kiedy wracamy do roli doktora Jekylla. Z biegiem lat zmieniają się towarzysze podróży. I ważne, by iść dalej, bo liczy się droga i to, co na niej. Liczy się każda zmiana. Sancho Panza zamienia się w Sama. Odzyskujesz królestwo wraz z dzielnym Aragornem. Czasem walisz po łbach u boku dzikiego Conana. Czy zachwycasz się stworzeniem, studiując magię Gandalfa. Aż zaczynasz rozumieć, że wędrówka wpisana jest w życie każdego człowieka. To ciągłe poszukiwanie na nowo, odnajdywanie mitycznego skarbu, który zawsze jest przed naszymi oczyma, w naszym sercu, we własnej duszy, bo skarb jest tam, gdzie serce twoje. Kim jestem, dokąd zmierzam, czy jak mam sobie radzić w życiu? To pytania podstawowe, wołania serca, uniwersalne pytania na drodze każdego z nas, na które nikt do końca poza tobą samym nie zna odpowiedzi. To pytania najważniejsze na początku drogi i kształtujące nas od dzieciństwa w rodzinie, w szkole, w środowisku, w jakim żyjesz. I to wszystko elementy układanki, pucli, które układają się po kolei, po drodze, w wędrówce przez życie, gdzie ważna jest każda wskazówka, każda historia, każdy przewodnik, który może być odbiciem twego cienia, jungie-, jungowskiego archetypu, każdy egzaminator, z którym umówiłeś się na niezwykłą lekcję przed zejściem na ścieżkę życia, co odzwierciedlają role, jakie przyjmujesz na danym jego etapie.
To podróż bohatera przez życie, która toczy się nieustannie. Podstawowe poszukiwanie własnej tożsamości, próba określenia się, odnalezienia w tym świecie i poskładania w jedno istnienie. I może być to podróż przez krainy Śródziemia, u boku dzielnego hobbita, Froda, Gandalfa, Aragorna. Bohaterowie, z którymi się utożsamiamy, pozwalają nam odnaleźć klucz do psychiki. Klucz, o którym piszą poeci, który próbują zanalizować filozofowie, nad którym pochyla się psychologia, choćby w swej psychiczno-duchowej odsłonie w postaci nauk o enneagramie. I tak oto hobbit może zaprowadzić do Platona, Aragorn do Plotyna, a Gandalf? A Gandalf może odsłonić naukę o enneagramie i kwantowym zrozumieniu otaczającej nas rzeczywistości. Więc ostatecznie podróż dobiega końca, gdy rozpoznajesz siebie niczym w lustrze. Bo gdy przyjrzysz się swemu odbiciu, rozpoznasz w bohaterach, w rolach, jakie przyjmujesz. Zobaczysz, jak wielowymiarową postacią jesteś, jak wielowarstwową istotą jesteś. I zobaczysz swoje najgorsze lęki i dostrzeżesz szczyt, jaki możesz osiągnąć. I dzięki temu wiesz, kim jesteś, wiesz, dokąd zmierzasz i jak masz sobie radzić w życiu. Ja wiem, a ty? Czy ty wiesz? Czy poznałeś siebie, zrozumiałeś siebie, pokochałeś? Czy wyszedłeś z hobbiciej nory na spotkanie przygody? Czy nadal tylko o niej czytasz? Teraz, po długiej wędrówce, gdy siedzę pod drzewem, drzewem życia i rozpoznaję każdy liść na drzewie, z którym jestem jedno, wiem, że zaproszenie jest dla każdego z nas. Dlatego zapraszam Ciebie w podróż, byś odbył własną podróż, podróż bohatera i odkrył alchemiczne złoto w sobie.